Chciałem nagrać ten filmik, żeby Was przestrzec przed towarem z nieznanego źródła, bo tutaj te gumki, widzicie, co się z nimi stało, jak one wyglądają. No, tu jest druga, o, już nawet się rozpruła. Te gumki zostały założone jakieś 2 miesiące temu. 2 miesiące temu, a wyglądają o tak. Wszystko się rozlatuje. I tutaj jest to samo. Jak spojrzycie, o, zobaczcie, jak to wygląda. Po 2 miesiącach. Więc bądźcie czujni przy kupowaniu części, szczególnie gumowych z jakiegoś nieznanego źródła. Teraz zakupiłem odpowiednio już takie same jak poprzednio miałem. Poprzednio dokładnie tego samego producenta, po tym samym numerze. Te poprzednie wytrzymały 10 lat, a te wytrzymały 2 miesiące. Także to ku przestrodze. Tak wyglądają już zmontowane nowe gumeczki. I tutaj również pełna kultura. A ten stary shit to normalnie strach się bać. Widzicie to? Jak to się kruszy wszystko. I tutaj każda, po prostu każda gumka. Masakra. Na szczęście do tych drążków łatwo dojść, więc nie wkurzam się, żeby to wymienić. Gorzej jakby to był jakiś sworzeń zwrotnicy albo coś, to by mnie chyba trafiło. Także powtarzam, uważajcie na części, które kupujecie, szczególnie gumowe, żeby były z pewnego źródła, pewnego producenta.